Siemanko, z tej strony ja, wasz ulubiony Yoshi, czyli Gamer Player i mam dla was złą wiadomość. Otóż mój kanał jest zagrożony. Już teraz nawet nie tylko nie mogę wrzucać live streamów na ten kanał, ale również nie mogę puszczać filmów na premierach, bo te jebańce z gimnazjum nie odpuszczają. Naprawdę, te jebańce z gimnazjum nie odpuszczają. Ale to nie znaczy, że po tym filmie nie będę nic wrzucał. Będę wrzucał, ale po prostu zwykłe filmy. To tyle z tego szybkiego info. Nara.